Niech twoją intencją będzie uwolnienie się od wszystkich kotwic emocji i starych zdarzeń, które uniemożliwiały ci spełnione życie. Nie musisz uczyć się na cudzych błędach. Wszystkie prawdy wbudowane są w tobie. Zadając pytania, cień przekonań straci na mocy. Odpowiedzi dadzą komfort, zamieniając chcenie w pragnienie. Uwolnisz opór, przestaniesz okradać się z obfitości, przestaniesz utożsamiać się z tą małą częścią siebie. Odkryjesz swoją moc sprawczą, bo rzeczywistość jest projekcją, a warunki zewnętrzne nie mają znaczenia. Obfitość jest spełnieniem bezwysiłkowym. Wszechświat zawsze cię wspiera, a możliwości pojawiają się w idealnym czasie. Praktykuj uwagę do wewnątrz, zapraszając magię do życia. Odnajdziesz swoje powołanie, rozpoznanie tych prawd uwolni opór i poprowadzi. Uczucie radości będzie wyznacznikiem przyjemności bycia prawdziwą wersją siebie. Tylko to z siebie wydobądź.